Zespoły taneczne, które do nas przyjechały, to zespół Dywocwit Uniwersytecki oraz dzieci ze szkoły tańca Włada Jamy. Przyjechali do nas w ramach naszej współpracy partnerskiej, bo Iwano-Frankowsk jest miastem partnerskim Świdnicy. Zapraszaliśmy już zespoły kilkakrotnie. Bardzo mi się podoba Świdnica i z dużą radością przyjeżdżają. Nadmienię, że z taką radością, że tym razem przyjechali dwoma autobusami.
Młodzi artyści zaprezentowali w Galerii Świdnickiej ponad 30 kompozycji choreograficznych, od tańców współczesnych i towarzyskich po folklor ukraiński. Z artystami pracują choreografowie, wielokrotni mistrzowie i finaliści, nic więc dziwnego, że show, jakie zaprezentowała grupa, było doskonale dopracowane i z charakterem. Ci, którzy nie widzieli występów w galerii, mają jeszcze okazję 21 i 22 grudnia obejrzeć show ukraińskich artystów w sali teatralnej bądź bezpośrednio w rynku.